Miasto odstąpiło od umowy z M B Architektura, co z placem Jagiellońskim. Zaglądamy także na budowę kładki dla pieszych nad ulicą Szarych Szeregów. Powrót upałów, w jaki sposób prawidłowo przechowywać żywność, aby uniknąć zatruć pokarmowych. Monika Stanikowska, witam i zapraszam na piątkowe wydanie dziennika. Mieszkańcy Radomia nie doczekają się nowej koncepcji przebudowy Placu Jagiellońskiego. Przynajmniej na razie. Władze miasta zerwały umowę z firmą M B Architektura, która była odpowiedzialna za przygotowanie projektu. Powód? Niewywiązanie się z umowy i niezłożenie w wymaganym terminie kompletu dokumentów projektowych przez firmę wykonawczą. Plac ma być jednak remontowany. Nie ma i nie będzie koncepcji przebudowy Placu Jagiellońskiego. Prawie dwa lata od czasu wyłonienia w drodze przetargu wykonawcy na przygotowanie dokumentacji projektowo-kosztorysowej placu, władze miasta odstąpiły od umowy z firmą M B Architektura. Przypomnijmy, że gotowy projekt miał wpłynąć do końca grudnia zeszłego roku. Wykonawca poprosił wówczas o przedłużenie terminu do końca marca dwa tysiące szesnastego roku. Dokumentacja jednak do urzędu nie wpłynęła. Od pierwszego kwietnia magistrat zaczął naliczać kary. Kilka tygodni temu dokumentacja projektowa wpłynęła, jednak niekompletna. Na wniosek o kolejne przedłużenie terminu złożenia pełnej dokumentacji urzędnicy nie wyrazili zgody.
Na taki wniosek nie możemy się przychylić, ponieważ pracę, jaką wykonali pracownicy Wydziału Inwestycji, zbadali tę dokumentację i mamy podstawy do tego, aby sądzić, że wnioskowany termin nadal nie będzie mógł być z-, zrealizowany ze względu na zakres prac, jaki pozostał do wykonania.
Dlatego władze Radomia podjęły decyzję o odstąpieniu od umowy ze skutkiem natychmiastowym. Oznacza to, że wykonawca musi zapłacić karę umowną ponad dwadzieścia tysięcy złotych, a także zwrócić ponad czterdzieści trzy tysiące złotych, czyli sumę wpłaconą jako dwadzieścia procent wynagrodzenia. Mimo wszystko wiceprezydent Frysztak zapewnił, że Plac Jagielloński zostanie wyremontowany.
Odnowimy nawierzchnię, wymienimy nawierzchnię, wymienimy latarnie, wymienimy elementy małej architektury i będzie to rozwiązanie, które będzie przywróci przestrzeń publiczną, bardzo ważną przestrzeń publiczną naszego miasta, ale również bardzo ważny ciąg komunikacyjny centrum Radomia mieszkańcom.
Remont Placu Jagiellońskiego ma objąć teren pomiędzy Radomskim Teatrem, ulicą Struga oraz Kales Krausa. Wszystkie prace mają się rozpocząć w przyszłym roku.
Trwają zaawansowane prace przy budowie kładki dla pieszych nad ulicą Szarych Szeregów. Jak zapewnia Miejski Zarząd Dróg i Komunikacji w Radomiu, wykonawca opóźnień nie przewiduje, a gotowa kładka ma służyć mieszkańcom oboziska pod koniec września. Tak w tej chwili wygląda kładka dla pieszych nad ulicą Szarych Szeregów. Prace przy jej budowie są mocno zaawansowane.
W tym momencie kończy się budowa pylonów po obu stronach ulicy Szarych Szeregów. To są duże betonowe słupy, na których będzie podwieszona lina nośna. Przypomnijmy, będzie to konstrukcja wisząca, jedno przęsło właśnie z jedną liną nośną. Te pylony już są prawie gotowe.
Rozpoczął się także montaż płyty głównej przeprawy. Kładka ma mieć cztery i pół metra szerokości, a także czterdzieści jeden metrów długości. Połączy ulicę Żwirową i Radosną. Cała inwestycja ma być gotowa pod koniec września.
Nie ma żadnych opóźnień, tu wszystkie prace prowadzone są zgodnie z harmonogramem. Myślę, że ten termin nie jest zagrożony.
Wykonawcą inwestycji jest firma Vistal z Gdyni. Koszt budowy kładki dla pieszych nad ulicą Szarych Szeregów to około czterech milionów złotych. dziewięćset pięćdziesiąt milionów złotych, nawet tyle w ramach regionalnych instrumentów terytorialnych zainwestują władze województwa na Mazowszu. Dzięki tym pieniądzom poprawić ma się jakość życia mieszkańców, w tym także mieszkańców regionu radomskiego.
W ramach unijnego finansowania w latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące dwudziestego Zarząd Województwa Mazowieckiego stworzył tak zwane R I T y, czyli Regionalne Inwestycje Terytorialne. To mechanizm współpracy samorządów, dzięki którym miasta i wsie mają się rozwijać szybciej.
Plany działań R I T mają stanowić, mają mieć charakter zintegrowany, stanowić logiczną całość, czyli one mają po prostu realizować politykę, politykę dla subregionu zdefiniowaną i uszczegółowioną na podstawie dokumentów samorządu województwa, czyli dokumentów, jakim jest strategia i plan województwa.
Taki plan także dla Radomia urzędnicy przyjęli w zeszłym tygodniu.
dwunastego lipca Zarząd Województwa zaakceptował zgłoszony przez Państwa plan działań R I T do realizacji, czyli dopuścił do konkursu, wcześniej dokonując oceny strategicznej.
Strategicznymi działaniami w dawnym województwie radomskim mają być między innymi te dotyczące szpitali.
Działania planowane w ramach pierwszego projektu wiodącego, działania inwestycyjne, które obejmują modernizację szpitali, adaptację pomieszczeń, doposażenia w sprzęt medyczny, czyli generalnie działania skoncentrowane na działaniach w infrastrukturę zdrowia.
Unia ma dać także pieniądze na rewitalizację obiektów zabytkowych i poprzemysłowych. Na razie nie wiadomo, które samorządy i ile pieniędzy dostaną na wspomniane działania.
To, że projekty są umieszczone w planie, w planie działań R I T, nie jest to jednoznaczne, że jest to lista zamknięta i te projekty już automatycznie mają dofinansowanie, a jest to tylko zawężenie możliwości dofinansowania projektów bardzo ważnych i istotnych z punktu widzenia subregionów, ale jednak w, w procedurze konkursowej.
W każdym subregionie województwa liderem jest główne miasto. W przypadku dawnego województwa radomskiego tym miastem jest Radom. Jesienią dowiemy się, ile pieniędzy uzyskał tak zwany R I T radomski.
Do Radomia i regionu powróciły upały, a to oznacza, że będzie trzeba nieco uważniej patrzeć na to, co jemy i w jaki sposób przechowujemy żywność, bowiem szczególnie teraz groźne mogą okazać się zatrucia pokarmowe spowodowane między innymi przez bakterie salmonelli.
W takie upały lody mogą okazać się prawdziwym zbawieniem, jednak przy zakupie tego deseru warto zachować ostrożność.
Warto zwrócić uwagę na lody, z jakich my źródeł kupujemy, żeby nie było tak, że, że na przykład lody są rozmrażane, a później zamrażane od nowa, bo wtedy jest ryzyko, że dojdzie do rozwoju bakterii, więc kupujmy w sprawdzonych, w sprawdzonych takich lodziarniach, czy, czy cukierniach, czy kawiarniach, gdzie wiadomo, że te warunki są dobre i są monitorowane.
Nieco ostrożniej trzeba także podchodzić do ciast z kremem. Ważne jest również odpowiednie przechowywanie żywności.
Pamiętajmy też w domu o tym, żeby w lodówce oddzielnie trzymać mięso, oddzielnie produkty, które są bezpośrednio nadające się do spożycia, na przykład wędliny. Nie może być tak, że na jednej półce jest obok wędlina i dotyka ona do mięsa. To można w jednej lodówce, oczywiście na oddzielnej półce, najlepiej nisko.
I lepiej zastosować się do tych uwag, bo nieodpowiednie przechowywanie na przykład mięsa może doprowadzić do zatrucia pokarmowego spowodowanego bakterią salmonelli.
Bardzo łatwo spotkać w jajach, w drobiu, dlatego jest to tak bardzo ważne. I wszystkie produkty, które podlegają gotowaniu, głębokiemu takiemu smażeniu, prawda, pieczeniu, są zasadniczo bezpieczne, a w szczególności produkty gotowane.
Objawami zatrucia salmonellą są bóle brzucha, głowy, wymioty, biegunka oraz gorączka.
Sezon urlopowy w pełni, zatem kiedy mamy więcej wolnego czasu, warto sięgnąć po wakacyjną lekturę. W naszym cotygodniowym cyklu polecamy książkę Joanny Siedleckiej Biografie odtajnione z archiwów literackich Bezpieki.
Przyniosłam dzisiaj tutaj ze sobą książkę znanej reporterki, pisarki, członkini Stowarzyszenia Pisarzy Polskich Joanny Siedleckiej. Zatytułowana jest Biografie odtajnione z archiwów literackich Bezpieki. Wiadomo już, że ten tytuł coś nam powie o tej książce. Po książce Obława i Kryptonim Liryka jest to kolejna jej książka, w której autorka kontynuuje wątek działalności Służby Bezpieczeństwa w okresie P R L u wobec literatów polskich. W książce zawarła jedenaście biogramów osób, który, które powszechnie są nam znane. Joanna Siedlecka Spędziła długie, monotonne godziny w archiwach, w archiwach I P N-u po to, żeby ukazać nam te życiorysy tych osób od zupełnie innej strony, od tej, tej ciemniejszej strony, od kulis. Biorąc do ręki tę książkę, chciałabym, aby, aby Państwo nie oceniali tych osób w sensie negatywnym, że one są, one były z gruntu złe. Chciałabym, aby Państwo sobie zweryfikowali sytuację, w której ci ludzie tworzyli i, i czas, ponieważ czas był trudny. System totalitarny zniszczył wiele dobrze zapowiadających się karier literatów, zniszczył wielu osobom zdrowie, rozbił rodziny. Nie jest to na pewno lektura łatwa, taka, jak się mówi w tej chwili, glamour, czyli lekka, łatwa i przyjemna. Jest to książka dość trudna, ale moim zdaniem jest potrzebna. Zachęcam do przeczytania tej książki zarówno osoby, które znają ten czas, czasy P R L u, jak również młodzież, która no na pewno mniej na ten temat wie niż, niż na przykład moje pokolenie. Choć niektóre fakty zawarte w tej książce wydają nam się nieprawdopodobne, mimo wszystko zachęcam do lektury tej książki po to, abyśmy mieli pełny obraz tamtych czasów, w którym przyszło tym ludziom tworzyć i dokonywać różnych lepszych lub gorszych wyborów.
I tym książkowym zaproszeniem kończymy piątkowe wydanie dziennika. Przed nami jeszcze sport i prognoza pogody. Do zobaczenia!
Codziennie tysiące Polaków potrzebuje krwi. Ale krwi nie można wyprodukować. Można tylko liczyć na ludzi szlachetnych i honorowych. Chwyć czerwoną nitkę. To proste i bezpieczne.
Łączy nas krew, która ratuje życie.
Centrum Urody Expelos to nieograniczone możliwości z zakresu kosmetyki i medycyny estetycznej. Liporadiologia, mezoterapia, zabiegi laserowe, fala radiowa, makijaż permanentny, wypełnienia, botoks, cyfrowe zdobienia paznokci drukarką Nylo. Przyjdź, a zabierzemy Cię w świat piękna i relaksu. Radom, ulica Narutowicza jeden, w w w kropka expelos kropka e u.
Do sztabu szkoleniowego Rosy Radom dołączył trener przygotowania motorycznego Artur Pacek. W czwartek podopieczni Wojciecha Kamińskiego poznali także rywali w fazie grupowej koszykarskiej Ligi Mistrzów. W sobotę kolejny sparing rozegra Broń Radom. Piłkarze Dariusza Różańskiego zmierzą się w Lublinie z miejscową Lublinianką.
W sobotę w Radomiu pogodnie i słonecznie, na termometrach dwadzieścia cztery stopnie. W niedzielę ciepło, ale możemy spodziewać się przelotnych opadów i burz. Poniedziałek również burzowy, a termometry w najcieplejszym momencie dnia wskażą dwadzieścia dziewięć stopni.